Do wyborów samorządowych dni szesnaście, do smoleńskiej rocznicy dziewiętnaście. Jeśli mądrze wykorzystamy ten czas, za parę tygodni z bandy Kaczyńskiego zostać mogą wióry i podpalanie państwa ustanie. Jak to zrobić? Na miejscu władzy zapowiedziałbym w wielkanocnym orędziu wielkie sprzątanie Polski, gruntowne wiosenne porządki, aby możliwie szybko polepszyć odczuwalnie byt Polaków. Rządowy program oczyszczenia kraju z anarchii i patologii, w tym usunięcia szeregu idiotycznych regulacji i uciążliwości utrudniających funkcjonowanie społeczeństwu, krótko mówiąc, obietnica poprawy codziennego bytu Polaków. Nowy rząd, normalna Polska, lepsze życie obywateli. Ramowo przygotować to można w tydzień, tak by naród już przy świątecznych stołach usłyszał od premiera słowa, które przywrócą mu nadzieję na spokojniejsze, lepsze życie. Ale takie słowa, od których ludziom staną w oczach łzy. Przemówienie premiera nie może być za długie z uwagi na okoliczność, ale już zawierać powinno kilkanaście pierwszych konkretów, zapowiedź konkretnych zmian, w tym najważniejszą, tańszą Polskę, tańsze życie w stosunku do zarobków, Polskę Tuska per T, nie per K kłamców i złodziei Z P, a Polskę przyjazną, tańszą, której symbolem będzie właśnie T. Zagięte nie do dołu, jak Tesla, lecz do góry, jak radość, uśmiechnięte usta, jak słynny żółty smile. I potem każdy sklep, zakład usługowy, firma oznaczona znakiem T oznaczać będzie taniej. Prosty przykład. Fryzjer, cztery dychy za chwilę strzyżenia. Dla wielu to obiad dla całej rodziny. Wystarczy zrobić połowę ceny, maks dwadzieścia pięć zeta i nagle zyskują wszyscy. Nawet fryzjer zarobi per saldo więcej, bo zyska kupę nowych klientów. Przypomnijmy sobie ceny sprzed dwa tysiące piętnastego. Przepaść! Ludzie pukają się dziś w czoło. Niektóre ceny sto do dwieście procent wyższe niż wtedy. Co ci bandyci Kaczyńskiego zrobili z Polską? Uśmiechnięta Polska T szybko wybije cwaniakom z głowy marżowe wały. Rynek wyreguluje się, a spekulanci musieli będą albo zjechać z cenami, albo zwijać manatki. Sprawa następna, kluczowa dla gospodarki. Trzeba jak najszybciej urealnić złotego, osłabić ten samobójczy, sztuczny kurs, zrobić to, co robią wszyscy dla ratowania swoich eksporterów, fabryk. Polska też przecież z tego żyła i to jak? A nasz eksport zamiast rosnąć, gwałtownie spadł. Musimy ratować miejsca pracy.
Teraz sprawy o znaczeniu fundamentalnym, egzystencjalnym. Możliwie szybka naprawa dwóch z wielu zbrodni, które Kaczyński popełnił na Polakach, demograficznej i mieszkaniowej. Sięgnęliśmy dna w stworzonym przez Z P i K K bandyckim Katolandzie. Polki nie chciały rodzić dzieci. Doszło do tego, że liczba urodzin spadła do najniższego poziomu od wojny. Przyczyną były też horrendalne koszty życia w Polsce PiS. Trzeba natychmiast to zmienić i krok po kroku naprawiać sytuację. Pomysłem nowego rządu mógłby być na przykład specjalny program budowy mieszkań na wynajem z opcją wykupu. Ale wynajem po normalnych, a nie zbójeckich jak teraz cenach. Da się. Trzeba tylko mądrze zaplanować, zorganizować i działać. I nie za pośrednictwem chciwych banków, jak dotąd, a przez inną instytucję finansową, pod pełną kontrolą państwa. Przytomni, potrafiący liczyć wykonawcy się znajdą. A wtedy setki tysięcy polskich rodzin i par nie będą musiały co miesiąc wydawać ponad połowy swoich dochodów na lokum. I nagle pojawią się widoki na normalne życie i dzieci. Koniec matriksu PiS. Kolekcjonerów nieruchomości opodatkować ekstra podatkiem, ale uczciwie, nie od drugiej, a od trzeciej, za to z progresem. Pustostany niech sobie dalej stoją, byleby do budżetu wpadała kasa. Szarej strefy na razie bym nie ruszał, bo żyje z tego kupę ludzi, którzy bez tych dochodów szybko pójdą pod wodę, a to oznacza tysiące ludzkich dramatów. Kryzys w Europie nabiera tempa. Sporo miejsc pracy zniknie, także niestety i u nas. Nie czas więc na takie decyzje. Chodzi o zakończenie cenowego szaleństwa tej chorej Polski Kaczyńskiego. Kosmiczne ceny, które PiS tak wywindował, zalewając kraj milionami imigrantów, muszą się zmienić. Gdy pojawi się odpowiednia podaż niedrogich mieszkań, popyt spadnie i tym samym spekulanckie ceny. Rząd musi też podjąć niestety kilka niepopularnych decyzji. Z więzień trzeba zwolnić sporo ludzi, które siedzą tam na koszt społeczeństwa za byle co. Tymczasem złodzieje z Z P chodzą sobie po ulicach jakby nigdy nic. Zobaczcie państwo bandyctwo tych gnoi. Gang zera po przejęciu biznesu więziennego, by kosztem budżetu kosić na tym maksymalne zyski, upchali kryminały pod sufit. Jeszcze jedna kadencja Z P, a zdrów jak ryba umierający, tak by pewnie poszeryfował, że mieliby przy więzieniach więcej podczepionych geszeftów swojaków S P niż miał Himmler z S S. O tym, co stałoby się z Funduszem Sprawiedliwości, strach nawet myśleć. A oszusta z Torunia tak pewnie napaśliby pieniędzmi Polaków, że w podgardlu byłby już grubszy niż w samym czerepie. Stoją za tym konkretni ludzie. Zobaczmy te twarze, mimiki, tych zde- te zdeformowane od hipokryzji monstra, te jakie kępy, młoty kowalskie, goski, te bezczelne knajackie uśmieszki Mateckiego, ozdoby Wójcika. Tak, jakby ich Bóg, którym tak bezczelnie wycierają sobie swoje załgane gęby, specjalnie ich naznaczył. A przy PiS, S P to i tak amatorzy. Przypomnijmy sobie numery z pandemii, lockdownów. Przy pierwszym dopiero uczyli się wałów. Zobaczyli, że można na tym przepalić setki publicznych milionów, tuczyć swojaków i potem się z nimi działkować. I upaśli. Z budżetu zniknęła fortuna. Prokuraturom lata zajmie rozliczenie tych złodziei. Nie tylko zresztą tuczyli. Przy pierwszym lockdownie zobaczyli, że sporo przedsiębiorców można tym łatwo załatwić, zrujnować, by przejąć ich biznesy. Pamiętam numery z branżą Horeka, pisich cwaniaków z układu przejmujących za bezcen obiekty. Na krzywdzie Polaków budowali pisie holdingi. Ba, z boki kieszonkowego Hoovera chciały podsłuchiwać naród nawet i tam. Tak właśnie pasły się nowe biznesowe elity, te oligarchy na kaczych łapach śmierdzącego pamiętliwego karła, który ostatnio nagle stracił pamięć. Czasu jest niewiele, działać trzeba zdecydowanie. Wielkanocne orędzie i zapowiedź przyjaznej, tańszej Polski to jedno. Zaraz potem smoleńska rocznica. Tę niepowtarzalną okazję omówiliśmy w poprzednim odcinku. Dwa wydarzenia, dwie wielkie szanse dla rządu. Dobrze zrealizowane otworzą suwerenowi oczy na prawdę, a to siódmego przy urnach oznacza wyrok dla PiS. Jedynym ich ratunkiem będzie wtedy rozpad. W miejsce PiS utworzą jakąś nową partię rozmodlonych złodziei i kłamców. Umysłowości i morale pozostaną te same. To będą w większości ci sami ludzie. Zmienią się za to szyldy, program, narracja, no i herszt. Ale kolejny raz oszukać narodu już im się nie uda. Po tych czternastu latach kłamstw trzeba zdemaskować wreszcie ostatecznie winnych katastrofy i zbrodnię na narodzie, którą potem nastąpiła. Kaczyński i Macierewicz muszą za nie odpowiedzieć, zanim ich bankier od skoków schowa ich gdzieś daleko albo Rydzyk ukryje w którymś z klasztorów. Kto wie też, co zaproponują mu Ruscy czy Stasi. Ciekawe kontakty ma też sam raz Putin. Pamiętajmy, że to agent nie tylko kościelny.
Na koniec uwaga, która przyda się może dziennikarzom. Designerzy Pisiego Lenina stroją go teraz podczas publicznych występów w okulary ze specjalnymi oprawkami, które odwracać mają uwagę od oczu tych smolistych, nienawistnych, fałszywych ślip prezia. Warto więc może w transmisjach dokonywać zbliżeń jego twarzy. Z bliska, przy odpowiednim powiększeniu, widać wtedy ciekawe rzeczy, bo oczy to podobno zwierciadło duszy, ale też prawdomówności. A wtedy daremny trud stratega spod G S U. Balbina, ty nie bądź taki Elton John. Ani tobie, ani Zalewskiej, ani Witek nie pomogą żadne okulary. My, Polacy, wiemy, kim jesteście.